Patrzcie na moje drzewko. Gruszkę kupiłem. Mówili, że nie mają drzew kolumnowych. A tu proszę bardzo. Wszedłem sobie do ogrodniczego. Twierdzili, że nie mają. A tu proszę. Jaka gruszeczka. 4 lata mam ją. I podpora zastosowana, bo w zeszłym roku miałem więcej gruszek. Łamały się, patrzcie, zaginają się na dłuższych. I to Wiliams kolumnowa gruszka. Patyczek jaki. Tu jest drugi odrośnięty. Na tych rośnie też. A byłem, pytałem się, czy mają kolumnowe. Nie, nie sprzedajemy, bo im się nie opłaca. Nie mają. Gruszka 4 lata. Trzeci rok kwitnie. Daje owoce. A dokarmiam? Oczywiście sypię wornik na wiosnę. Podlewam też rozrobionym bydlęcym i dokarmiam. Ładnie mi rośnie.